Myślę, że taki festiwal jest y, dla każdego i każdy mógłby tutaj przyjechać. Myślę, że każdy znajdzie tutaj też coś dla siebie. Ludzie są otwarci. Na pewno nie spotka się z jakąś oceną, y, niezależnie od tego, kim jest, y, skąd pochodzi, mm, co chce tutaj pokazać. Y, Wszystko jest akceptowane, także, także każdy niech przyjeżdża i sprawdza.
First opening, uh, where we sit there in the circle and all uh, together were singing and uh, then dancing, and it was very nice. I think this one I will uh, not forget in my life. <laughs> I'm from Germany, and I think it was like nine hours to come here by camper, and it was worth it because this is like, it's very special event here. Uh, the people, and uh, it's very international, and I really like it.